Nagrywa? Nagrywa. Odpaliłem sobie kamerę, żeby zamienić z wami, z moimi kochanymi widzami tutaj przed ekranami, przed telewizorami, przed smartfonami, przed projektorami i tak dalej, i tak dalej. Parę słów. Jakby wam to przekazać, to co mam w głowie, bo mi bardzo szybko ucieka, bo nieraz nie zwracam w ogóle na to uwagi, nieraz jestem rozgoryczony, nieraz śmiać mi się chce, nieraz jestem zły, nieraz bym tam wszystkich powyzywał, tych debili, co na mnie najeżdżają. Także jak widzicie, nie tylko ta budowa jest pokazywana, także moje odczucia. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć jedno. Do tych debili, do tych debili, którzy mi piszą, że jestem nieudacznikiem, że jestem taki obsrany, wysrany i tak dalej, i tak dalej. Nie chce mi się cytować, nie chce mi się patrzeć w te komentarze. Powiem wam tak. Jakim nieudacznikiem? Ja buduję sobie dom, pokazuję to na internecie, a ludzie mi zarzucają, że jestem nieudacznikiem. Przed chwilą przeczytałem komentarz, słuchaj, coś tam, coś tam, coś tam. Ja trzy lata zęby zaciskałem, trzysta pięćdziesiąt godzin napieprzałem. Jakby mnie żona zobaczyła, jak pracuję, to by mnie wypieprzyła. No komentarze przeróżne, słuchajcie. Przede wszystkim zmień żonę. Jeżeli cię nie respektuje, a ty nie możesz robić tego, co lubisz, czyli jesteś nieszczęśliwy. To jest taka dobra rada ode mnie, żebyś był szczęśliwy, żebyś się nie bał, żebyś naprawdę mógł robić to, co chcesz, a nie patrzeć na kogoś, że ktoś cię z domu wypieprzy. Kwestia tego, że jestem nieudacznikiem, bo zębów nie zaciskam i nie robię trzysta pięćdziesiąt godzin w miesiącu i nie zapierdalam. Trochę słabe, naprawdę słabe. Ja nie wiem jak, nie chciałem tego, słuchajcie, nagrywać, bo, bo po co mam tutaj wzbudzać kontro-, kontrowersje, że gdzieś jacyś hejterzy mnie tam, kurczę, ciskają do nagrywania. Ja powinienem dziękować tym wszystkim, y, którzy są ze mną, którzy się śmieją, którzy dostrzegają to wszystko, ale jest tyle uczonych w tej Polsce, ty, z takimi wiedzami. Ale tak naprawdę powiem wam tak, w tej Polsce jest taka bieda, że człowiek już zapierdala, tak, za, tak zapieprza za pieniędzmi goni, żeby spłacać te raty, pod korek się zachłysnęli, brali wszystko na raty jak rozdawali, kredyty nieoprocentowane, no to pod korek, pod pełen gwizdek go trzepali. Teraz są problemy, teraz wys-, w-, wywalają na mnie gorzkie żale i to ludzie, którzy się budują, słuchajcie, przychodzą ten same gówno przez tą budowlankę, bo budowlanka zawsze jest ciężkim kawałkiem chleba. Nieważne, czy to jest inwestor z pieniędzmi, który sra pieniędzmi, który ma z-, w dupie drukarkę do pieniędzy, czy to jest jakiś biedny gościu, który zapieprza na godziny, wali nad godziny i cała rodzina na tym cierpi, bo nie widzi swojej rodziny. Nie ma znaczenia. My jesteśmy tak społeczeństwem podzieleni, Że jeden drugiego tu w ogóle nie wspiera. Tylko szukacie, kurcze, dziury w całym. Także do was, hejterki. Dalej ślę pozdrowienia. Papier, co prawda, różowy sobie zostawiłem samemu na moją dupcie, bo jest mięciutki. Jest dla was szary. Zmieniam, zmieniam jednak jako milioner, który emilioner, jak wam tam leży, jak wam się podoba. Rozdam teraz szare papiery z domieszką papieru ściernego tam dorzucę, żebyście poczuli, co to jest. Yy, także to taka wrzutka trochę frustrująca, ale ja lubię, wiecie, ja, kurczę, u mnie na kanale nie można się nudzić. U mnie wchodzicie w dużych ilościach, ludziska wchodzą, kochane moje. Także, no dzieje się, no co mam powiedzieć, pokazuję wam życie bez spiny. Za granicą zapieprzałem, byłem, powiedziałbym szychą, ale tam już się kulacie za tymi swoimi tapczanikami. No, no słuchajcie, żeby takie pieniądze odłożyć, no co ja wam mogę powiedzieć? Kto siedzi za granicą, wie, jak jest ciężko. No to pomyślcie, co ja musiałem robić, jak musiałem pracować, ile godzin musiałem napieprzeć, żeby to wszystko odłożyć, żeby powiązać z końcem z konc, koniec z końcem i tak dalej, i tak dalej. Tam pieniądze Brytyjczycy Polakom nie rozdają. Trzeba na to zapierdalać. Także ja swoje zapierdalanie przez czternaście lat już zrobiłem, teraz sobie żyję tak, jak wymarzyłem. Jakie kurcze, prosta odpowiedź, czego tutaj ludzie nie mogą zrozumieć. Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, jest wtorek, tak? Wtorek? Nie wiem, sprawdzę. Jaki dzisiaj dzień?
Imienin. Dzisiaj, wtorek, piętnastego listopada dwa tysiące.
Dziękuję. Szczęśliwi czasu nie liczą. Nie wiem jaki dzień, bo wiecie, dla mnie niedziela jest zawsze. Bo kiedy chcę, to przyjdę popracować, kiedy nie chcę, to nie przyjdę. Teraz drup, dupy trochę pospinałem, no bo wchodzi mi zima yy, na mój eter, że tak nazwę, także dokończę sobie elewację. Nie mam ciśnienia, mam gdzie mieszkać. Może forsa się kończy, ale co tam, jakoś się zarobi. No kurczę, czterdzieści, ile lat mam? czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, nie ma znaczenia. Nawet przecież wieku nie muszę swojego pamiętać. Jest godzina y, dwunasta czterdzieści cztery, zaczynam pracę, trochę odpocząłem sobie, z, z rodziną musiałem z rano pobyć. Troszeczkę tak wiecie, nagrywam też, żeby... No żeby się działo, nie wiecie, pokazać jak można robić. No nie trzeba iść za systemem. Bardzo zła rada iść za systemem. Robić to, co nakazują. Yy, nawet potraficie pisać, że kurczę, kobietę z kościoła ksiądz wyprosił, a wy powiecie, że to normalne. Tylko dlatego, bo kobieta przyszła nie na ramionczkach, tylko normalnie tutaj miała odsłonięte. Czy wy się słyszycie? Czy wy wiecie, o czym my w ogóle mówimy? Jakie zasady? Jakie? Przecież tu wolności nie ma w ogóle. Oddychać zabronili, wszyscy się godzą. Paliwo wypieprzyło do góry, wszyscy się godzą, bo jakaś wojenka gdzieś tam powstała.
Nikt nie może z tym nic zrobić, nikt nie chce się wpieprzyć. Kurczę, co tu w ogóle się dzieje? Dobra, ja mam inne podejście do tego, inaczej to wszystko widzę. Także, sorry, jestem wolnym człowiekiem, wypowiadać się będę jak, jak chcę, ale ja nikogo nie obrażam, ja nikogo, ja nikogo nie wyzywam. Wy wyzywacie mi rodzinę, wyzywacie mnie tylko dlatego, bo buduję sobie dom. Dobra, także pokazuję dalej postępy. Aha, nawet się doczepiliście to, że ja równam tą ziemię sobie pod laser. Mi tak wygodnie, mi tak dobrze, to tak równam. Jeżeli bym umiał równać ją pod papier toaletowy, to pewnie bym ją równał pod papier toaletowy. Stanęło rusztowanie. Dziękuję mojemu bardzo dobremu ziomkowi, gdzie przyszedł w nocy, sami je wypieprzyliśmy. I to powiem wam tak, to są... Ja otaczam się tylko ludźmi, gdzie idą ze mną w ogień. Ja nie potrzebuję pseudo kumpli, bo było ich tutaj paru, yy, gdzieś gdzie udawali wszystko, że jacy to nie są wspaniali, jak tu wielce nie pomogą. Ja mam tutaj swoich kumpli, słuchajcie, którzy wejść na te rusztowanie. Powiem wam tak, bał się, bał się jak smok wejść na te rusztowanie. Nawet nogi mu zdrętwiały ze strachu, no bo wiecie, to trzeba wejść, to trzeba przed zabezpieczeniem wszystko ustawić, bo tam mało miejsca i tak dalej. Przyjdzie, zrobi. Bezinteresownie przede wszystkim. Tacy ludzie to jest szacun. Kiedyś dla mnie przyjdzie czas, żeby się odwdzięczyć. Oni są ze mną od lat. Od lat, słuchajcie. Dobra, mniejsza z tym. Ruszam dalej z robotą. Tak sobie włączam kamerę. Yy, odpaliłem i nagrywam. Słuchajcie, nie ma żadnego problemu. Ja każdemu podaję rękę. Kto jest, kto chce tą rękę uzyskać, kto mówi otwarcie, że chce pomocy. Także yy, będę pokazywał wam niedługo, jak się YouTube'uje. Bardzo dużo komentarzy miałem, każdy chce spróbować. Yy, Także otworzę takie coś, yy, pomoc YouTuberom. Już zaczęliście do mnie pisać nawet prywatne maile, także bardzo się cieszę z tego powodu. No i co? No i pokażę wam, jak to się robi małymi krokami. Jeżeli chcecie coś do mnie napisać, chcecie jakiś kontakt ze, do mnie, no to wejdźcie sobie na Messengera facebookowego, bo to najszybciej można mnie dostać. Nie wysyłajcie mi kompletnie żadnych linków, ja żadnych linków nie otwieram. Jak wiecie, zło czai się wszędzie. Yy, także Emil Biala, Białas, Bydgoszcz na Facebooku, tak mnie znajdziecie. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, jakiejś rady, śmiało do mnie piszcie, kontakt, dobrzy ludzie tutaj przyjeżdżają.
A tych hejterów, bo wiecie, to nie jest do wszystkich. To jest do tych, którzy zawsze biją pianę w moją stronę. Są gdzieś yy, hejterzy, którzy piszą mi po sześćset komentarzy, dziewięćset, tysiąc. Żyją normalnie tym, karmią się tym wręcz, kurczę, ślinka im leci, żeby tylko dopieprzyć parę komentarzy. Tacy ludzie mnie frustru-, frustrują, nie powinienem w ogóle, kurczę, tego nagrywać do nich i o nich, ale najchętniej to bym zrobił jednym kliknięciem, kopa w dupę, pyk, wypadł z kanału i tak by się skończyło ich. Ale ja nie mogę tego zrobić ze względu tylko i wyłącznie, żebyście wy widzieli, jacy są ludzie zawistni. Ja chcę to wszystko pokazać. To pokazać, że nic nie trzeba zrobić, nic złego. Nie trzeba nikogo zabić, nie trzeba nikogo pobić, nie trzeba ludzi wyzywać. Ale każdy sobie swoją ideę dorobi, żeby człowieka zgnieść, zdeptać jak robaka. Także macie swoją Polskę, możecie patrzeć na tych Polaczków zawistnych i uważajcie, ludzie z zagranicy, ja wiem, że wy macie naprawdę inną mentalność. Wy wiecie, jak się żyje za granicami. Wiem, nigdzie nie ma lekko. No trzeba zapieprzeć. Też zapieprzałem za granicą od rana do wieczora. Wychodziłem, było ciemno, wracałem, było ciemno. Yy, największe moje zapierdalanie w moim życiu to było, gdzie jeszcze Boryska nie było, gdzie on się nie urodził. Wiedziałem, że będę zakładał rodzinę. Wiedziałem, że będę musiał coś mieć. Na żaden wynajem nigdy nie chciałem iść. Na żadnych kredytach nie chciałem jechać, bo wiem, że kredyty to jest zabójstwo, to jest sznur na szyję. Nawet dosłownie bym powiedział. Wiecie, o co chodzi. Bo pracując, słuchajcie, bardzo prosty tok myślenia. Jeżeli, jeżeli musicie pracować na przykład dziesięć lat, żeby coś w życiu mieć, a drugie dziesięć lat, żeby nic z tego nie mieć, czyli mówię o odsetkach, które gdzieś oddacie, bo źle zainwestujecie, bo ja nie mówię o kredytach na mieszkanie, słuchajcie. Ja mówię o tych kredytach, gdzie ludzie biorą jakieś kredyty, żeby tak zwanie się pobawić albo pokazać. Jakieś dobre furki, na których ich nie stać. No wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. No, tam innym nie będę tłumaczył, a kto w temacie, kto wie, kto troszeczkę kumaty, kto coś w życiu osiągnął, to wie, jak to się wszystko odbywa. Także to na tyle. Odpaliłem sobie kamerkę, powiedziałem, co chciałem. Yy, także będę robił, pokażę wam, jak się YouTube'uje. Yy, ale kto yy, do mnie napisze typowo na Facebooku, yy, choćby poda imię i nazwisko, yy, będę miał obrys i zawsze tym ludziom będę doradzał po prostu prywatnie, jak cię gdzieś sklinują, bo nie zawsze na filmie będzie wszystko wyjaśnione. Także taka moja rada, rada, nagrywanie, nieważne jak się zwał. I do następnej wrzuteczki. Troszeczkę się odpaliłem, ale ja tak czasami mam. No, może często. A za często nie pokazuję? O, nieważne. Życie, samo życie.
Dzisiaj jestem w czarnej dupie, wiadomo, za mało czasu było, no ale mniejsza z tym. Yy, rusztowanie musiałem spinać, także zajęło mi to dużo czasu, żeby porządnie je pospinać, żeby było bardzo stabilne to rusztowanie. Yy, no i dzisiaj sobie tylko podocinam. To jest docięte, to jest docięte, tylko tak powkładane na sztukę, żeby wymiary łapać. Jutro już naprawdę mam ostatni dzień i już wchodzi na minus w nocy. Ja muszę zakryć cały szczyt, albo polegnę, albo może odparzyć, albo może popękać. Dzisiaj docinam, jutro naprawdę z samego rana będę. Jak nie będę, to mam przekichane. Muszę już tutaj na budowie być o siódmej i po prostu zasuwać. A dlaczego dzisiaj nie mogę tego kleić? Ponieważ się zgapiłem i nie zagruntowałem szczytu. Yy, dzwoniłem do Magdy wujka, czy yy, że go półtora godziny minęło, że jeszcze widzę, no jest, są ślady mokrawe takie. Czy mogę kleić to? W żadnym wypadku nie wolno mi tego robić. Wytłumaczył to tak, jakbym sobie lakier do samochodu kładł na mokrą blachę, także leżę. Utopiłem się sam. Eee, po prostu, no, za dużo spraw na głowie. No dobra, no to co, ja docinam, docinam, zasuwam, trochę podocinam, później wskakuję znowu równać ten teren. Eee, no dzisiaj już nie będę nic nagrywał, jutro wam nagram, także to na tyle. Pozdrawiam, cześć.